O kurczę, telefon.
Kto to?
O nie, to tata. Znowu będzie męczył. Halo, co chcesz? No dzisiaj wychodzę, ale jeszcze nie wiem o której. Dobra, no to zadzwoń sobie do sanepidu i zapytaj się jak tak. Może ci coś powiedzą. Powodzenia. Tak mnie męczy, że już nie mogę tego.
No to sobie jeszcze pojejczy, bo jak stąd wychodzimy, moja droga, to idziemy prosto na imprezę.
Serio? Jest jakaś imprezka?
Nie wiem, ale jak my się zjawimy, to będzie na pewno.
Kurczę, no. Tylko przecież on mnie zabije, jak nie wrócę do Jessiki, no.
Siedział z nią dwa tygodnie. Myślisz, że jeden dzień zrobi mu różnicę?
Tak? No dobra, no to chcesz się ubrać. Idziemy na imprezkę.
Domi, sprawa jest. Słuchaj, nie mogę znaleźć Marcela, chciałem zadzwonić do Wojtka.
Wojtka?
No, lekarza Wojtka, no tego od Iwony, znaczy od Leny.
O, a no i co w związku z tym?
No przecież on nas może zwolnić z kwarantanny, no a nie mam do niego numeru.
Ty faktycznie. Dobra, poczekaj chwilę.
Masz?
Aha.
No to dzwoń.
Hm? No jak?
Fajnie, no.
Halo, Wojtuś? Cześć, tutaj Dominika. Słuchaj, mam sprawę. W sumie nie ja, tylko Iwonka. Oczekuję, że w ramach odkupienia swoich win <laughs> zwolnisz nas z kwarantanny. Okej. Dobra, porozmawiam z każdym, tylko zawołaję wszystkich, zwłaszcza Iwonę.
Naprawdę?
Mhm.
Dobra, zarąbiście.
To poczekaj sekundkę, okej?
Marcel! Marcel, Arek! Mamy lekarza na linii!
Tak? Jakiego lekarza?
No, Wojtka.
Doktor Jarosz, pewnie kojarzysz. Chcesz być pierwsza?
Daj mi go. No cześć. Hej, tu tak, Konrad, Konrad.
Czy ja się przesłyszałam?
Co za przypadek. Naszym lekarzem z P O Z jest akurat Wojtek.
Aha. Przypadek, tak? A możesz mi powiedzieć, jak do tego doszło?
Nie wiem, zapytaj się, gdzie on mi kazał dzwonić.
Zwalniają nas przez telefon? Przecież jak jesteśmy bezobjawowi, to po dziesięciu dniach możemy wyjść z domu.
O, czyli nie musieliśmy dzwonić do ex Iwony. Sorki.
Wojtek? Rozłącz się. Rozmawiam. A tak? Serio? No to nie wiedziałem. Dobra, dzięki Wojtek, już ci daję Iwonę. Trzymaj. No trzymaj, bierz ten telefon.
Gadaj sobie.
Co za szopkę robicie? Halo?
Ludzie, jaki świat zewnętrzny jest piękny i to świeże powietrze. W tym momencie mógłbym nawet ten krakowski smog pokochać. A najważniejsze, że wreszcie mogłem zająć się swoją karierą, także trzymajcie za mnie kciuki, bo lecę ratować moją złotą robotę.